Dzień dobry, moi drodzy widzowie. Jeżeli jesteś przez przypadek na tym filmie i nigdy mnie nie oglądałeś, to możesz go spokojnie wyłączyć, ponieważ nie będzie cię to w żaden sposób dotyczyło i nie będzie to ciekawe. Natomiast witam moich wszystkich stałych widzów. Bardzo was lubię. Cieszy mnie to, że podobają wam się filmy, jakie tworzę. I chciałbym w końcu sobie z wami pogadać na, akurat na temat tych filmów, ponieważ nadeszła pora na zmiany. Powiem wam szczerze, że to, co robię na dzień dzisiejszy, nie do końca spełnia moje oczekiwania. I wydaje mi się, że wy też czujecie dokładnie to samo, odwzorowywując to wyświetleniami. I powiedzmy sobie szczerze, że mój kanał doszedł do takiego punktu w rozwoju, że w sumie pasowałoby iść w końcu do przodu. Robię YouTube od ponad ośmiu lat i robię to w stu procentach hobbystycznie. Zaczynałem z trójką kolegów pod kanałem Zdobywcy Gier, niektórzy może kojarzą. Teraz od dwa tysiące siedemnastego bodajże rozpocząłem moją własną indywidualną przygodę z YouTube'em i prowadzę recenzje, poradniki, tego typu rzeczy. I powiem wam szczerze, że pomimo tego, że jakaś, jakiś zamysł jest na ten, na tym kanale, jakiś temat, że tak powiem, istnieje, to ludzie nie do końca wiedzą, co, czego tak naprawdę mogą ode mnie oczekiwać. I bardzo często dochodzi do sytuacji, gdzie ktoś subskrybuje mnie, po czym zaczyna zauważać i być rozczarowany, że nie pojawiają się regularnie treści, które go interesują. Ponieważ no, w moim przypadku jest różnie, nie? Teraz mamy dwie cykliczne, co tydzień się wymieniają programy. Mamy Dzięki za info, których informuję Was o ciekawych wydarzeniach w ciągu dwóch tygodni z V R, z branży gier, technologii i tak dalej. I mamy Retro Rabbit Show, który pomału dobiega końca, pierwszy sezon, bo jest dziesięć odcinków, bodajże szósty był przed chwilą niedawno opublikowany, więc e, poza tym tak naprawdę każdy inny program, jaki wymyśliłem, ubzdurałem w głowie, jest tak naprawdę dla Was jedną wielką tajemnicą, kiedy się pojawi. I w związku z powyższym w końcu podjąłem <laughs> męską decyzję i zdecydowałem się zmienić mój kanał. Musiało w końcu do tego dojść i powiedzmy sobie szczerze, przyznaję się, nie mam już tak dużo czasu jak kiedyś, pracuję, tworzymy grę po godzinach, czasami streamuję i to ze streamingiem też jest w ogóle masakra, bo bardzo mało tych streamów jest ostatnimi czasy. Po prostu bardzo mało mam czasu dla siebie, że tak powiem. W związku z powyższym trzeba zrobić grube cięcia, nie? Więc od kwietnia, wydaje mi się, że od kwietnia ten kanał zamienia się w kanał o nazwie Łukasz V R. I będzie to, jak sama nazwa wskazuje, kanał o wirtualnej rzeczywistości. V R jest niszą w Polsce. Dużo ludzi nie ma bladego pojęcia, Z czym to się je i oni poszukują informacji i newsów od kogoś, kto się na tym zna. A ponieważ jestem jednym z nielicznych Polaków, którzy publicznie was o tym informują i starają się w pełny, niezależny sposób, czyli bez żadnych chamskich sponsoringów, <laughs> jak to pewien popularny polski youtuber zrobił z dość nieciekawą recenzją pewnego sprzętu, który strasznie chwalił, gdy cały świat miał te okulary, uznawał za najgorsze, na jakie powstały. U mnie czegoś takiego, jak wiadomo, nie będzie, nie? Więc robimy kanał V R. Będzie dużo filmów, postaram się wrzucać jeden, dwa filmy na miesiąc. Mam nadzieję, że to wam wystarczy. I cóż, będę recenzować V R-owe gierki po jednej recenzji, takiej mini recenzji. Będą też pewne, w pewien sposób takie luźniejsze filmy, gdzie po prostu będę w coś grać na tym V R i jakieś tam fragmenty będzie można zobaczyć w pewien sposób takiej luźnej rozmowy. Oczywiście poradniki dotyczące V R-a. No i jak będę mieć więcej sprzętu, no to wiadomo też zaprezentuję wam te sprzęty. Więc jedziemy w tą drogę i mam nadzieję, że dołączycie do mnie i, i spodoba wam się to podejście, ponieważ doskonale wiem, że dużo ludzi V R u mnie ogląda. A dlaczego wiem, że dużo ludzi u mnie V R ogląda? Ponieważ jest to najpopularniejsza treść na moim kanale. Jak wejdę sobie szybciutko w statystyki na monitorze, to mogę zauważyć, że najpopularniejsze filmy, które się u mnie klikają, to jest prawie wszystko V R, ewentualnie poradniki, nie? Więc powiedzmy sobie szczerze, jeżeli miałbym w jakikolwiek sposób się rozwinąć na YouTube, na, na tej scenie, to muszę iść w to, na czym się znam najbardziej tak naprawdę. Ponieważ powiedzmy sobie szczerze, takie recenzje gier zwykłych, które, że tak powiem, nie są premierowe, ponieważ powiedzmy sobie szczerze, ja tych recenzji w ogóle nie robię na premierę gry, żeby tylko klik, żeby się klikało, tylko robię w momencie, gdy czuję, że chcę na ten temat coś powiedzieć. Więc w związku z powyższym, jak już mówiłem, no powiedzmy sobie szczerze, przez w, w statystykach z ostatniego miesiąca najwięcej wyświetleń cały czas ma Bitwa V R i poradnik jak włączyć Euro Trucka w V R-ze i nowa rewolucja V R Oculus Quest dwa H P Reverb G dwa, więc cały czas V R się klika i z miesiąca na miesiąc liczba wyświetleń rośnie, że w pewnym momencie ja jestem zaskoczony, że coś ma dziesięć tysięcy czy dwadzieścia tysięcy wyświetleń, bo ja tego tak nie śledzę, nie? Ja po prostu idę dalej i za bardzo nie patrzę, co jest wstecz.
Więc no tak to będzie, wydaje mi się, wyglądało. Jeżeli chodzi o resztę, tak? Co z resztą? Jeżeli chodzi o resztę programów, to chowamy je raczej do takiego w pewien sposób archiwum. Filmy będą cały czas dostępne, nie będę ich usuwać ani nic takiego. Będzie można się do nich dostać głównie przez playlisty. Natomiast nie będę ukrywać, ja nie lubię, gdy jestem w pełni skupiony tylko na jednej rzeczy i też chciałbym czasami wyjść poza schemat i zrobić coś innego. Więc rzadko, ale czasami będą też wracały stare programy, stare formaty nie V R-owe. Więc jakiś wybitny jam się co jakiś czas może pojawi. Um, Retro Rabbit Show na razie mamy pierwszy sezon, pomyślę, czy rzeczywiście jest warto robić drugi. I dzięki za info oczywiście będzie co dwa tygodnie nadal, jako taki cykliczny program informacyjny. Może uda mi się go robić nawet co tydzień. Podejrzewam, że nie ma aż tylu ciekawych newsów do zakomunikowania jak na razie w branży, żeby co tydzień tym filmem spamować. Więc yy, wolę wybierać, że tak powiem, najciekawsze newsy niż takie byle jakie, nie? Które nikogo tak naprawdę mogą nie interesować. Więc yy, mam nadzieję, że się Wam spodoba to podejście. Yy, kanał przemianowany na V R, dyskusje, mini gameplaye z jakichś tytułów, których, że tak powiem, nie da się przejść, jakieś highlighty ewentualnie ze streamów będą, będę dalej umieszczać. Natomiast takie programy, gdzie, nie wiem, gram w jakieś zwykłe gry multiplayer, tego i tak jest teraz mało, ale to raczej już nie wróci za bardzo. Tak samo jakieś recenzje zwykłego sprzętu. Też myślę, że od kwietnia nie zamierzam już nic takiego za bardzo robić. Mam nadzieję, że, że wyjaśniłem wszystko i przede wszystkim podaję powód, nie? Bo często jest tak, że youtuber coś decyduje się na coś, a potem nie podaje dlaczego, nie? Więc no powiedzmy sobie szczerze, cyfry, że tak powiem, nie kłamią, więc spróbujmy zrobić sobie kanał na ten temat. Na Twitchu będzie dalej to, co miało być, nie? Jest grafik, więc zgodnie z grafikiem będę robić to, co jest na grafiku. Natomiast, tak jak mówię, zmiany dotyczą YouTube'a, więc jeżeli ktoś jest bardziej zainteresowany zwykłym graniem w zwykłe gry, no to zapraszam na mojego streama. Liczę na waszą pomoc też, jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli macie jakiś ciekawy temat, że nie wiem, chcielibyście się na przykład dowiedzieć, jak coś zrobić w V R, jak coś zdobyć, co sądzę o jakiejś grze czy coś, to dajcie mi znać w komentarzach, czy na Discordzie, czy wpadnijcie na Twitcha.
Więc co, ja dziękuję za uwagę, fajnie, że wysłuchaliście i mam nadzieję, że, że spodoba Wam się V R-owa zabawa, ponieważ powiedzmy sobie szczerze, jest to z mojej perspektywy i mówię to całkowicie szczerze, nikt mi za to nie płaci ani ten. Ja naprawdę bardzo lubię V R, mam już trzecie okulary w mojej, w moim życiu, niedługo będą czwarte, ponieważ je zmieniam na coraz lepsze i coraz lepsze, ponieważ to jest naprawdę świetna porcja zabawy i strasznie się marnuje, powiedzmy sobie szczerze. A teraz żyjemy w latach, gdzie Quest dwa dominuje, jest V R coraz popularniejszy, więc na pewno dużo ludzi będzie potrzebowało jakichś ciekawych newsów i informacji na ten temat. Koniec, bo to za długo trwa. Dziękuję jeszcze raz za uwagę i no i widzimy się na y, nowym kierunku.